Siema, witam serdecznie w kolejnym odcinku, w którym zagramy w Poppy Playtime Chapter jeden i zobaczymy, jak ta gra wygląda. Była ona za darmo na Steamie, więc sobie postanowiłem, że pobiorę sobie. Bo w sumie czemu nie? Ale jeśli wam się spodoba, to zostawcie ładną liczbę łapek w górę, to, to może zrobimy inny chapter. A jak na razie chapter pierwszy rozpoczynamy. Walnijcie suba też yy, również. Nowa gra. Lecimy.
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime!
Poppy Playtime.
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy.
Interaktywna lalka.
I love you.
Szkoda, że nie, że nie ma tych napisów.
Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy.
Buty mi wyczyścisz?
Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
Dziękuję.
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
Za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
I'm a real girl, just like you.
A sześć złotych nawet niedrogo. Tylko to jest pewnie w dolarach.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just two ninety-nine a person.
Zwiedzanie fabryki za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
An entire hour in the most magical toy factory on earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
Z jednej strony bym sobie tą fabrykę zwiedził, z drugiej strony bym się bał tam iść. Poppy Playtime. <sighs> My, my coś tu mamy robić? A, skipniemy. Skip. A, muszę trzymać. Dobra, fabryka Poppy Playtime, dobra. Yy, zbieramy sobie oczywiście tą kasetę. W którym to się zbiera? Pod E? A, pod E. Wkładamy sobie tutaj. Tu nie ma zbytnio co oglądać.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime
Czy wiem, że tam gadają, ale trudno. Yy, ja grałem sobie w podróbę na Robloxie, więc mniej więcej już wiem, o co tutaj chodzi. Kolory to jest yy, czerwony, żółty, różowy, zielony. Czerwony, żółty, różowy, zielony. Okej. Mm, czerwony, żółty, różowy, zielony.
Trespasser. Just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves.
Siema. Ciebie nie było w podróbie. Czerwony. Czerwony. Co mówiłem? Żółty, różowy, zielony. Ta, dokładnie. Trochę wam powiem, że nie, nie dałoby się może tak...
Yy, gameplay. Kamera. Control. Mm, Okej. No, a nie ma może opcji... Screen, full screen. Nie wiem. Nie umiem tego rozpoznać. A trudno. Tak sobie myślałem, by sobie trochę przyjaśnił ekran. Przy, yy, no, żeby po prostu był ekran jaśniejszy, by mi się łatwiej grało. Dobra, tu gdzieś powinna być... A, jest kaseta. Wkładamy. Tu nic, nic praktycznie nie widzę. Yy, zabierz tą łapę. Próbuję. Naprawdę próbuję. Sobie je łapiesz tak i po prostu sobie klikasz. To wiem, łatwiutkie. Skipuję. Teraz dajcie mi tą łapkę. Dajcie mi tą łapę. Czy coś ja tu jeszcze muszę innego zrobić? Przypadkiem? O! Dobra, udało się. No i możemy już sobie przykleić. Czyli w takim razie teraz idziemy sobie tutaj. I już się przyznam, nic po tym nie robiłem na Robloxie. Więc będzie ciekawie. Uff. Dobra. Yy, Huggy Wuggy się ma. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Yy, łapka jest tutaj. Mm, co? Aha, dobra. Idziemy do Puera. Czym się otwiera? E, mam klikać bardziej? E? Czy co? A, ja wiem! Klucz y, potrzebuję, który jest tutaj. Dobra. No. Dobra, jesteśmy już w Powerze. I teraz musimy przeciągnąć te dwie elektrocosiek. Dobra, ee, bierzemy sobie tutaj. Trzeba za zahaczyć, jeśli dobrze pamiętam. Ta, chyba ta. Zmieści nam się? O, mamy światło, bardzo fajnie. E, I to jest chyba tyle, co nie? Ta. Znaczy to jest tyle, więc wychodzę stąd. No i pan Huggy zniknął. Niestety. O, i teraz możemy sobie przejść dalej. Tak dalej róbmy i będzie okej. A, pod kontrolą sobie kucam, okej. Przyda się może. A zlagowałem się. Ale ja tu coś widziałem za tymi drzwiami, mi się wydaje. Wchodzę.
Nie, nie, nie. Nie ma opcji. Tro- trochę się przestraszyłem szczerze. Ale chyba nie aż tak wystarczająco. Nie, nie tak bardzo. Kolejna kaseta. Tu niczego nie widzę. Naprawdę super. Yy, I tu mamy... Aha, tam jest ta druga łapka. I zapewne tak, trzeba pozbierać to i sobie, i sobie wyłożyć, tak. Yy... Czyli musimy po prostu zebrać, łatwe nawet. Co dobre, nie ma tu żadnego Huggy'ego Watcha. Co to jest? Przejście? Aha, to jest to przejście, dobra, już wiem. Już wiem, ale na razie potrzebuję więcej tych rzeczy. Yy... Tutaj gdzieś to leżało. Gdzie to leżało w sumie? Nie wiem już sam. Tu leżało gdzieś. No. Mogę sobie to jakoś przyciągnąć? Czy ja tu muszę, nie wiem, półkę przestawić? O, chyba, chyba mam to. Nie. To, to było tutaj? A, dobra, mam, mam to, mam to. Mam to. Zbierz, zbierz to, dobra. Spoko. Nie wiem, było jeszcze je, była jeszcze jedna tam, bo już nie pamiętam. Chyba czerwonego... Mieliśmy to czerwone w końcu, czy nie? Nie wiem. Najwyżej się tu wrócimy. I tam nie wyskoczę, czyli pewnie muszę iść tymi drzwiami. To dokładnie. No chyba tego czerwonego jednak nie mamy. Ta, brakuje. Brakuje jednego. Mm. Gdzie to jest? A tam jest! Dobra. Już widzę. Bierz to po prostu. O dobra, mamy to. Czyli musimy iść jeszcze raz, ale to trudno. Też te gry są dobre pod względem właśnie różnych labiryntów i ogólnie. Dobra, mamy wszystko. I teraz ta super nowa maszyna pojedzie nam tam, by dostać nam drugą łapkę? Tak. Byśmy mieli również pra prawą rączkę, oprócz samej lewej. Dawaj to. Ło, dobra. Skacz.
Dobra, i teraz chwycę. O, dobra. Mamy dwie rączki. E, aha, czyli mamy się... Tam się nie powinienem wrócić przypadkiem? Nie wiem, ale... Ale wiem, że skoro tutaj mamy przejście, to przejdziemy sobie raczej tędy. Okej. Dobra. No zjeżdżalnia. Super. Yy, aha, dobra. Rozumiem. Trochę się tutaj postaram rozejrzeć. O. To tu jest ciemno. O. Nie, to nie mogę iść. O. Coś w tym stylu? Nie, nie, nie. Trochę źle. Pytanie, gdzie to w ogóle było? Bo nawet już nie wiem sam. Yy, tutaj? Mhm. Yy, sobie to odhaczę może, jeśli mogę, czy nie mogę. Raczej nie. Okazało się, że robiłem jeden prosty błąd. Otóż lina się źle rozciągała właśnie. Ja muszę iść tutaj, tutaj i sobie tutaj przytrzymać to. Pójść tutaj, tutaj, tutaj i tu. Jest! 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 Po prostu czasem te przyciski w Poppy Playtime działają dość źle. I gdzie teraz jedziemy? Ja nic nie, nie klikam. Spokojnie, co wy tu? Zabawki! W sensie te śmieci bardziej się rozpadają. Okej. Eee, eee, aha, dobra. Rozumiem mniej więcej. Kiedyś to pamiętam, jak się grało w Poppy. No, piękny czas też. Też dlatego dość nawet tą grę ogarniam. A, ja muszę tak? Nie. To może tak? To muszę ruszyć na pewno. Czy może na przykład... Ja muszę na pewno tu ruszyć.
Co tu jest? Nic tu nie ma. To co ja mam? Aha, wiem, wiem już o co chodzi. No. Trochę tu już rzeczy zrobiłem. Powiem wam, że było dość trudno. Tam zapewne trzeba to połączyć. A to tutaj muszę, to, to się nie połączy. Tak? Nie. Wysuń to. Tego co nie mogę. Jest okej. I to bierzemy sobie tutaj. Wysuwamy. Aha! Wiem, o co chodzi. Tak. O! Jest już dobrze. Tak. Tylko ja to muszę tak zrobić. Tak. Tak. A, wiem. Tak. I tak. I tak. Tak, jest. Udało się. Czyli to jest gotowe. Czyli wynika mi to na to, że możemy iść na dół, tak? Tak, raczej możemy. To odpaliło się wszystko. Yy, czyli teraz pociągnąć za... Tak? Nie. A tu czegoś nie ma? Przypadkiem? O. O, proszę. Dobra. Mamy to. No i mamy. I mamy, tak, mamy, jest. Chyba nam się udało. Jakieś wejście to jest chyba nie. Oh. No i wszystko jedzie. Zapewne my tu musimy czekać, aż, nas, aż na, nasza zabaweczka będzie gotowa.
Okej, chwilę już czekam, wy to mieliście zapewne wycięte, ale nasz kotek już do nas jedzie. Super! Witaj, kotku. Dobra, mam cię. No to się nie da nic. Tu? Idealnie. I teraz... A, otwierają się nasze drzwiczki. Czy tu ktoś jest? Nikogo chyba nie ma. Nie wiem. Huggy! Huggy, proszę cię, zostaw mnie. Huggy! Huggy! Huggy, Huggy! Bra e, tu? Daj. Tylko się nie pomyl. Tu jest Huggy, dobra, Huggy. Huggy, proszę cię, zostaw mnie, zostaw mnie. Tutaj, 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 tak, tutaj, tutaj. Ciasne, te, te ciasne, to nie będzie takie łatwe, ale dobra, tutaj, spokojnie, tutaj. Tutaj, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, dobra. Spoko. Huggy, proszę zostaw mnie, Huggy. Huggy, proszę zostaw mnie. Huggy, Huggy. No gdzie? Gdzie Huggy? Okej. Okay. Myślałam, że jednak Huggy Wuggy jest trochę lepszy. Ale dobra. Zapewne mamy checkpoint. O, mamy checkpoint. No dobra, czyli ja już wiem, o co będzie chodzić. Siema, Haguś. Łaguś. Jedziemy na dół. Tutaj. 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 I tutaj. Tu dawaj. Teraz tu. Właśnie tam, dobra. Spokojnie. Tutaj, tutaj. Na dół. A tutaj w prawo jest. Nie widziałam tego wcześniej. Tu. Chyba mnie właśnie dogania. Haguś, Haguś, Haguś. Haguś, proszę cię. Haguś, Haguś. No nie. Gdzie? Szybko, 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 szybko. Zjeżdżalnia, zjeżdżalnia, dobra. Yy, yy, o, dobra. Dawaj, druga łapa. Druga łapa, dawaj, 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 dawaj. Ło! Huggy! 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 Poleciał, chłop. Powiem wam, to była bardzo dobra rozrywka teraz. Ta ucieczka była całkiem spoko. Ej, to było trochę creepy, z drugiej strony to było całkiem spoko na pewno. Dobra, gdzie my teraz mamy iść? Tu? Tak, tam jest ten telewizor. Czyli teoretycznie tu. Mamy to, no to chyba do telewizji. To.
Co nam tu pokażą?
Final log. In relation, experiment one zero zero six, the prototype.
one zero zero C.
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments.
Dobra, nic ciekawego. Pomijamy. Skoro można skipnąć, to zapewne to nie jest nic bardzo ważnego. To jest w ogóle chyba niekończąca się przepaść. I czy ten kwiatek nam coś oznacza? Run, no, stop, go back, go... Nieważne, wchodzimy. Nie no, nie no, nie, nie gadajcie, że, że tu będzie jakaś ta... Jak, jak to się nazywa? Wiecie, myszka, myszka Miki. Przecież to jest po prostu serowy korytarz. Ejku, jak ja w takie gry dawno nie grałem. A coś takiego by się przydało na kanale, dajcie znać, czy chcecie. Nic nie ma, no to idziemy dalej chyba. Idziemy dalej, dobra. Czerwone światło nie skutkuje chyba zbyt dobrze. O! Nie no. Nie gadaj, że tutaj jesteś. Czy ja wiem, czy to jest dobry pomysł ją wypuszczać? Chyba nie basz, ale... To jest jedyne, co mi zostało do roboty. Proszę, zostaw mnie. Please.
You opened my case.
Zostaw mnie. Poppy Playtime Chapter jeden. Skończony. Tak? No, tutaj są wszystkie te nazwiska tych ludzi, a to nie jest bardzo istotne. A i to była cała gra? I to jest dobre. To jest dobre, wam powiem. Mi się naprawdę spodobało. Wiem, że ta gra już ma swoje lata, ale naprawdę super. Trzyma w napięciu. Huggy Wuggy jest całkiem spoko. Ogólnie tak swoją drogą. Jak będzie następny odcinek, to będzie chyba z The Foresta albo z G T A. To, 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 yy, blablabla. To wam pokażę coś mega fajnego. Zobaczycie, więc wbijajcie następny odcinek. Dobijcie tutaj jakąś ładną liczbę łapek w górę. No i zrobimy jakiś inny chapter. Nie, to jest naprawdę dobre. No i co, widzimy się w następnych odcinkach. Siema.